La la la, kwa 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 kwa, ha ha ha, kwa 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 kwa. Kaczuszki, kaczuszki, kaczuszki mają bardzo krótkie nóżki, chodzą sobie wesoło nad wodę i kochają piękną pogodę. Ach, kaczuszki, kaczuszki, kaczuszki mają bardzo fajne dróżki, pływają sobie wesoło po wodzie, siedzą w parku albo w ogrodzie. Czasami kaczki bywają dziwaczki i nie są takie jak wszystkie kaczki. Często latają zbyt bardzo szybko albo kwaczą wszystkim wszystko. Nie mają w stawie żadnych kąpieli, a wśród ludzi przyjacieli. I każda taka kaczka dziwaczka nie jest taka jak zwykła kaczka. La la la, kwa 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 kwa, ha ha ha, kwa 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 kwa. Kaczuszki, kaczuszki, kaczuszki mają bardzo krótkie nóżki, chodzą sobie wesoło nad wodę i kochają piękną pogodę. Ach, kaczuszki, kaczuszki, kaczuszki mają bardzo fajne dróżki, pływają sobie wesoło po wodzie, siedzą w parku albo w ogrodzie.